Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry BeamNG Drive. Jest to nagrywane z mikrofonem. No i będziemy robić. W tym odcinku będziemy testować mapę. Nazywa się ona Car Jump Arena dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jest to zmodyfikowana wersja znanej już mapy Car Jump Arena. Ok, więc rozbiliśmy się. No i na ogół mapa wygląda tak. Jest dość ładna. Yy, możemy sobie polecieć, tutaj nawet są schody, jakieś tutaj inne tory. No, tam jest miasto i w, yy, co, tutaj jest autostrada jakaś. Yy, tutaj są jakieś drogi i tu jest miasto. I to miasto to nie jest pusta tekstura, tylko jak widzicie jakby prawdziwe miasto. Ale nie, nie zajmiemy się jakby miastem. Ciekawe w ogóle jak to się trzyma. Okej. Oj. Blin. Okej. Yy, weźmy sobie, zrespmy auto i weźmiemy sobie, jeszcze raz skoczymy, ale weźmiemy sobie coś dużo szybszego. Może na przykład na, chyba najszybszą Civettę Scintillę. Ok, mamy już ją zainter-, za-, y, mamy już ją. No i możemy sobie zjechać. I jedziemy. I jedziemy z, y, mapa na ogół jest bardzo ładnie zrobiona. A w, a w przeciwieństwie do tego, co można się wydawać, nie jest specjalnie duża. Zajmuje około trzysta megabajtów. No więc tak, prze-, przeniesiemy się może w jakieś inne miejsce. Tutaj mamy tunel. Tutaj jest tunel idąc na dół, tak? Tutaj mamy autostradę. Tutaj mamy parkour. Może przejdziemy się na parkour. Ok, mamy parkour. I... Aj. Cyk, dobra. Yy, dobra. To... Tak, tutaj mamy parkour. I mamy tutaj jedynkę i dwójkę. Tu mamy jeszcze autobahny. Mamy tu parking. Mamy jakiś tutaj jeszcze. Zobaczymy, co to jest.
Aha, dobra. Yy, no to... To jeszcze raz. Yy, dobra. I jedziemy. Cyk! Okej. Nie no, w miarę bezpieczna jest ta Civetta. Okej. Dalej. Yy, mamy tutaj, to, yy, tutaj mamy roof slider. Ja sobie chętnie zobaczę, co to jest. Uwaga, lecimy. O, o kurde. Okej. Lecimy tutaj. I do góry. Ło! Ej, fajne to. Ale tak, tak na serio, nie ukrywajmy się, na, zawsze na takiej mapie naj, najlepsza była skocznia, ale w poprzednim, y, na poprzedniej y, mapie przed remasteru to też były takie rzeczy, ale mówię, większość osób prawdopodobnie to jest, co jest? Aha, okej, no spoko, okej. Okay. Co my tu mamy? Mamy tu jakiś, jakiś garaż, nie, w sensie tunel. I uwaga, lecimy. Jesteśmy w kuli. Jeździ się super. Ale fajne to. Oj, oj. Nie, nie spadaj mi. Okej, więc mamy tutaj taką kulę. Yy, dalej. Tutaj mamy hotel i jakiś festiwal. No, no spoko, jakieś tutaj... I wszędzie tu są jakieś reklamy i kody Q R, ale w sumie tak jak w realistycznym świecie też są yy, reklamy właśnie. Tutaj chyba nie możemy wjechać na górę, więc ja bym sobie... Na ogół mapa też jest na ogół fajna, też do takiego samego po prostu, jak ktoś chce tylko pojeździć. Również jest świetna ta mapa. Yy, bo, bo, bo jest tam autostrada, są drogi, są jakieś hotele. A propos autostrady właśnie sobie są, o, tutaj są takie jeszcze mniejsze drogi, no w ogóle wszystko super. No na przykład autostrada też jest świetnie zrobiona. Wygląda prawie jak prawdziwa.
Yy, oj. I na ogół jest to chyba położone gdzieś w Niemczech. Yy, no. Mamy tutaj jeszcze bri-, o, most, bridge, most. Taki fajny most, to sobie zrobimy most. O. O, o, dobra. Dobra, ale szybka jest ta Civitka. Kurde. Oj, dobra. To mamy już tutaj. Yy, tutaj mamy jeszcze drugi tunel. No ale nie no, gr-, mapa wygląda po prostu prześwietnie. Yy, jest dość spora. I nawet jest dobra, do, mówię, takiego samego jeżdżenia, więc super świetnie. Yy, Okej, zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Tu mamy jeszcze jakiś paduk. A, czyli taki d-, dół jakiś. Tu mamy duży pa-, dwa duże parkingi. Tu mamy jeszcze jakieś centrum w-, informacyjne. Y, weźmiemy sobie jeszcze, co to tu, tu są garaże, dobra. Weźmiemy sobie jeszcze tutaj, czyli tak. High, najpierw High Striker. Aha, to jest coś takiego. W ogóle wydaje mi się, że doda-, zostały też dodane niektóre z tych. Niektórych chyba nie było wcześniej, ale w-, to dobrze. Okej, jedziemy czterysta na go-, trzy, pra-, trzysta czterdzieści na godzinę. No i cyk, na pier-, jesteśmy super. Ale to fajnie wygląda te ujęcia, ja pierniczę. Ale auto nie wygląda nawet aż tak źle, no bo przypominam, wjechaliśmy z prędkością trzystu na godzinę. Long jump. No spoko, zaraz zobaczymy, co to jest. Dobra. I uwaga. Cyk! Woo! I na koniec, na koniec, jest. Ale dobrze nam poszło. I mamy jeszcze ostatni z tych torów, a mianowicie Stone Skipping. Okej. O, te światła się na górze zmieniają, to też jest fajne. Na start się zmieniają. Szczegóły tu bardzo duże są. Kurde. O.
Wow, fa- ej, fajne to. Jest, sto sześćdziesiąt metrów. Okej. Okay. Mamy już chyba tutaj takie wszystkie ważniejsze rzeczy zrobione. Ra- tutaj są też takie sieci dróg, ale one nie są na ogół te drogi najlepszej jakości. Może kiedyś będzie to jakoś dodane, ale i tak twórca zrobił ogromną robotę przy wykonaniu tej mapy, ale w końcu to była najpopularniejsza mapa pobierana, więc jakby, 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 jakby pozostawił ją w stanie, jakim była, a była no lekko przestarzała, chociaż nie było tragedii w porównaniu do innych dość popularnych modów sprzed lat, no to no te, ta mapa ma szansę też stać się bardzo popularną. Między innymi też z powodu na bardzo ładne graficzki między innymi, przez co może być też dobrą mapą tak po prostu sobie do jeżdżenia. Jak chcesz po prostu sobie jechać, nie? To tak też może być dobra. Yy, misji chyba nie ma, chociaż zaraz to zobaczę. Nie, nie ma żadnych misji, nic takiego. Ale w sumie się nie dziwię i widzę, że jesteśmy pod tym i to jest chyba tunel podchodzący do dołu, do dołu skoczni całej. A. Nie, nie, kurczę mać. Dobra. No i jeszcze są tutaj dodane różne ciekawe tutaj, na przykład jak jest ta skocznia, to jest tutaj taki fajny wyjazd. Detali jest na ogół bardzo dużo tutaj dodanych. Wszystko to ładnie wygląda i w ogóle. To, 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 to ma kolizję. Myślałem, że nie będzie miało. Ok, podsumowując, jest to świetna mapa, następca mapy, która była po prostu jakby jedną z naj, najbardziej popularną modyfikacją w grze. I udało się to następstwo wręcz idealnie. Mapa jest prześwietna. Brakuje mi jednakże kilku rzeczy. Możliwe, że zostaną po, po, dodane w przyszłości, ale może w sumie i nie. Yy, yy, mapa yy, posiada dużo torów tak po prostu sobie do zabawienia, więc można się zabawić spokojnie.
Na ogół polecam bardzo, bo jest, jest warta swojej ceny? Nie, bo to w sumie jest darmowe, więc... Ale naprawdę mapa świetna, dobra robota. Widać, że ktoś się nad tym napracował, a myślę, że nawet nie jeden ktoś, tylko trochę więcej ktośów, bo to nie wygląda na mapa, na, jak, jak na mapę zrobioną przez jednego gościa. Ale podsumowując, jest to świetna mapa. Do widzenia, do zobaczenia i do następnego odcinka.